Właśnie i w związku z tym spotykałem Jana Pawła II, ale wtedy już w 2002 roku, kiedy go spotkałem, to on wtedy już widać było tę chorobę, ale też właśnie jak dzisiaj przy tej figurze, tak wtedy go wziąłem za rękę i trzymałem go za rękę i rozmawialiśmy. Był bardzo, bardzo pogodny i bardzo oczywiście życzliwy, niesamowicie, także to z tego spotkania pamiętam.
Mhm. Czy to muzeum sprawiło też, że ksiądz kardynał dokonał takiej retrospekcji związanej z papieżem Polakiem, być może Benedyktem XVI?
Ja gut, ich war natürlich schon in dem Alter und auch schon Priester, dass man das alles mitbekommen hat, alles verfolgt hat, auch alles gelesen hat, die ganzen Enzykliken, die Texte, alles, was ich...
Aber jetzt Bezug heute auf den Besuch hier im Museum nur, nicht auf die.
Ja, natürlich viele Erinnerungen jetzt in diesem wunderbaren Museum, wo doch eben das Zentrale der Persönlichkeit von Johannes Paul II. Herausgestellt wird. Diejenigen, die sich eben erinnern können, aus dieser Zeit stammen, für die sind das Erinnerungen, aber auch für die jüngeren Leute ist das eine beste Gelegenheit, sich mit der Person und dem Werk von Johannes Paul II. Zu beschäftigen.
Oczywiście ksiądz kardynał mówi, że bardzo mu się podobało, że to jest właśnie taka retrospekcja, jeśli chodzi o osobę, o kult Jana Pawła II Świętego, ale też uważa, że to muzeum, piękne muzeum, jak zaznaczył ksiądz kardynał, wspaniałe, że to muzeum też jest takim właśnie takim momentem, czy taką możliwością dla wszystkich młodych ludzi, którzy już nie znali osobiście Jana Pawła II, czy którzy no, nie mieli kontaktu z nim, że mogą go poznać tutaj właśnie, że mogą go doświadczyć, mogą właśnie poprzez te jego wizyty duszpasterskie i tą figurę i tak dalej, także na nowo przeżyć spotkanie z Janem Pawłem II.
Mhm. Chcę jeszcze zapytać księdza kardynała o Polskę, bo wiem, że lubi tu przyjeżdżać i Polacy też cenią bardzo i naukę kardynała, i jego świadectwo wiary.
Bezug auf Was.
Ja, Polen hat natürlich eine große Rolle gespielt, auch gerade über Johannes Paul II. Bei dem Ende dieses Ostblocks, Ost-West-Konflikts und der kommunistischen Herrschaft. Und das sieht man jetzt auch in der Gegenwart wieder, jetzt bei dem Ukraine-Krieg gegen die Ukraine, dass auch Polen eine zentrale Rolle spielt, auch in der Weltgeschichte, in der gegenwärtigen Geschichte, auch für die Zukunft. Dass aber eben auch bei dieser antichristlichen Kampagne, die ja von ideologischen Politikern im Westen geschürt wird, dass Polen hier eine wichtige Rolle spielt.
Oczywiście Polska odgrywa bardzo ważną rolę, nie tylko dla mnie, ale w ogóle w dzisiejszej rzeczywistości. Przede wszystkim też patrząc w kontekście Jana Pawła II i tego muzeum ku jego czci, to on odegrał bardzo ważną rolę właśnie niszcząc czy zwalczając komunizm, cały ten kontekst właśnie wyzwolenia i demokracji, która nastąpiła później, po tym momencie właśnie podczas jego pontyfikatu, a dzisiaj widzimy też w kontekście tej najnowocześniejszej historii, że Polska stała się bardzo ważnym krajem w kontekście wojny Rosji z Ukrainą, że stała się właśnie tą wielką pomocą. I też jest, tu widzimy, że Polska odgrywa bardzo ważną międzynarodową rolę, o tym nie możemy zapominać i z drugiej strony mnie też to cieszy.
I ostatnie pytanie <clears throat> związane z pobytem w Wyższym Seminarium Duchownym i z kapłanami, bo myślę, że kapłani też odgrywają olbrzymią rolę w Kościele, tak jak my świeccy również.
Die letzte Frage.
Co przede wszystkim chcę podczas tych prelekcji przekazać polskim kapłanom? Jakie przesłanie jest związane z Eucharystią, ale przede wszystkim dla księdza kardynała to spotkanie tutaj w Częstochowie z księżmi.
Und jetzt die letzte Frage in Bezug auf.
Ja, für uns gibt es hier keinen Gegensatz zwischen dem gemeinsamen Priestertum aller Gläubigen, dem Priestertum der Hirten. Die Priester sind ja keine Kaste abgehoben von den Menschen, sondern sie sind von den Menschen, werden für die Menschen von Christus bestellt und dienen auch, kommen von der Menschheit Jesu her, aber haben diesen göttlichen Auftrag. Das ist, glaube ich, wichtig, dass wir auch nicht so Angst haben. Wir werden nur so Leute aus der Vergangenheit. Das wollen ja die anderen sagen, die die Kirche korrumpieren wollen, sprechen immer von der Krise der Kirche. Die Kirche ist in keiner Krise, weil sie von Christus stammt. Es kommt nur auf uns an, dass wir auch den richtigen Weg mit Christus gehen.
Oczywiście chciałbym przekazać, nie tylko, nie robimy tutaj różnicy między świeckimi a kapłanami, bo kapłaństwo nie oznacza jakiejś takiej szczególnej kasty, tylko jesteśmy przewodnikami, właśnie pasterzami dla świeckich, ale wspólnie z nimi tworzymy Kościół Chrystusowy. I przede wszystkim chciałem przekazać dzisiaj kapłanom, bo mówi się często, dzisiaj jest taka narracja, że Kościół znajduje się w kryzysie. To nieprawda, bo Kościół jest ustanowiony przez Chrystusa i nie znajduje się jako taki w kryzysie, ale chcę właśnie zachęcić kapłanów do takiego odważnego świadectwa, dawania świadectwa o Chrystusie, dawania świadectwa właśnie wiary, miłości i to jest takim głównym moim zadaniem, a jednocześnie, żeby właśnie dodać im odwagi i takiej nadziei.
Wiem.
Braucht man nicht groß Philosophie, Theologie zu studieren, das sieht jeder Mensch mit bloßem Auge.
Die atheistischen Ideologien, die sind nur destruktiv, die zerstören den Menschen, bis hin Abtreibung, Euthanasie, die Lager, Krieg und so weiter.
Te właśnie te wszystkie ideologie ateistyczne widzimy, nawet nie trzeba studiować, nie trzeba się dużo zastanawiać, widzimy, że one niosą tylko zniszczenie i destrukcję, LGBT i tak dalej, i tak dalej, to wszystko razem niesie destrukcję, a Kościół próbuje dawać właśnie wiarę i niesie życie i to jest ta różnica. Także tutaj w tym wymiarze.
Große Botschaft von Johannes Paul II. War, der Weg der Kirche ist der Mensch, ist das Leben, ist das Positive, ist das Gute. Jesus hat gesagt, ich bin gekommen, damit sie das Leben in Fülle haben.
I właśnie Jan Paweł II, jego takim najważniejszym przesłaniem to było to, że Kościół jest tak, mówi tak dla życia, właśnie daje nadzieję, daje ufność, a nie żeby w tym dzisiejszym świecie, żeby mieć, posiadać właśnie tę siłę, którą daje Kościół Chrystusowy, przez Chrystusa ustanowiony, a nie, że właśnie te wszystkie rzeczy, które są poboczne i drugorzędne, że one są właściwie tylko, jeśli tylko nimi się zajmiemy, to nie będą dobrze spełnione, nie urzeczywistniają tego.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Wiem, że ksiądz kardynał również zna język polski dosyć dobrze. Czy chciałby po polsku jakieś przesłanie końcowe, pozdrowienie?
Kannst du dann einen Gruß auf Polnisch sagen jetzt, genau. Mhm.
Sag ich dann serdecznie? Serdecznie pozdrawiam. Pielgrzymów z Polski, das hat immer der Papst gesagt.
Mhm. To papież zawsze mówił tak.
Was haben wir das? Muss man vorsagen. Serdecznie.
To ja pozwolę sobie teraz na pokazanie świadectwa mojej miłości dla Jana Pawła II, jakbyśmy mogli tylko do kamery, moje świadectwa i do Kościoła. To jest wszystko, co przez 10 lat udało mi się zrobić.
Das ist eben, ich möchte
Also Museum
jetzt eben mein Beweis oder mein
Bardzo proszę.
Dziękuję für den Beitrag.
Zeugnis zeigen, was ich in 10 Jahren gemacht habe, aber mein Zeugnis des Glaubens und der Liebe zum dem heiligen Johannes Paul II. Das möchte ich jetzt, und das ist alles enthalten
Dziękuję pięknie za
Dziękuję bardzo.
in diesem Buch.
przyjęcie zaproszenia do muzeum. Zawsze ksiądz kardynał jest tutaj mile widziany.
Du bist herzlich willkommen eben in diesem Museum und das ist eben schön, dass Sie gekommen sind, Eminenz.
Dziękuję, dziękuję bardzo.